Kolejny luksusowy wieżowiec powstanie w Warszawie. AT Capital Group nabył grunt inwestycyjny przy skrzyżowaniu ulicy Grzybowskiej i ulicy Żelaznej w Warszawie, gdzie docelowo ma powstać wysoka na 140 metrów wieża Liberty Tower. Inwestor rozważa realizację projektu typu mixed-use z częścią komercyjną i mieszkaniową kompleksu. AT Capital Group to biuro rodzinne z siedzibą w Singapurze o wartości ponad 2,5 miliarda dolarów. Posiadają oni portfolio nieruchomości inwestycyjnych o wartości sięgających ponad miliarda dolarów. Wśród nich znajdują się inwestycje komercyjne, mieszkaniowe oraz nieruchomości, które są zlokalizowane na całym świecie. Należąca do firmy marka Experion zdobyła wiele nagród za innowacyjne i luksusowe projekty. Firma koordynuje swoje działania w Europie za pośrednictwem siedziby w Amsterdamie, która odpowiada za realizację takich projektów jak Bajeskwartier, nowa dzielnica w centrum Amsterdamu o powierzchni ponad 135 tysięcy metrów kwadratowych, w ramach której realizowane są budynki mieszkalne, handlowe, hotele, domy studenckie, placówki opiekuńcze oraz projekty mixed-use. Projekt rozwoju dzielnicy realizowany jest przy wykorzystaniu odnawialnej energii, innowacyjnych arterii wodnych i przy wykorzystaniu materiałów z recyklingu. Znając trochę historię i tym, czym zajmuje się Capital Group, możemy być spokojni o tego typu inwestycje. Szczególnie po słowach głównego dyrektora AT Capital Group. Cytując: cieszymy się, że zakończyliśmy naszą pierwszą inwestycję w Polsce. To kraj dysponujący atrakcyjnym rynkiem dla inwestycji w nieruchomości z dużym potencjałem wzrostu w tym segmencie. No dobra, dobra, ale wróćmy już do wieżowca. Liberty Tower to planowany i zatwierdzony warszawski wieżowiec w dzielnicy Wola, przy ulicy Grzybowskiej i Żelaznej. Konstrukcja drapacza chmur rozpocznie się w 2023 roku, a zakończy się w 2025 roku. Powierzchnia całkowita tego wielopiętrowego drapacza chmur wyniesie 71 tysięcy metrów kwadratowych, a użytkowa 58 tysięcy metrów kwadratowych. Projekt inwestycji przygotowało amerykańskie biuro Architektonika. Miejmy nadzieję, że dziedzictwo i podejście AT Capital Group pozwala przypuszczać, że Liberty Tower zmieni się na fantastyczny projekt, ponieważ jest to jedna z najbardziej prestiżowych i wciąż niezagospodarowanych lokalizacji w Warszawie. Cóż, nam pozostaje czekać na kolejne wizualizacje i zdjęcia dotyczące projektu. Zachęcam Was do pozostawienia subskrypcji, abyście wiedzieli, co powstaje w otaczającym nas świecie. To na tyle, cześć!